No.
Tu jeszcze ciekawostka, podpisy pamiątkowe pracowników, którzy wytwarzali Matiza.
O.
Tu się wpiszemy.
Słuchajcie, Grzegorz teraz wpisuje 2020, a teraz zobaczmy, co to jest.
Ładne jest to auto, mi się podoba.
No, to jest Polonez. Gdzie my w ogóle znajdujemy się? Słuchajcie, znajdujemy się na wystawie samochodów FSO. Tutaj jak widać, tutaj przy wejściu wygląda to na start bardzo fajnie.
Gdzie ten zielony zakręt go?
No, ten samochód, który Wam pokażę zaraz, jest szczególnie mi bliski ze względu na to, że mój tata miał taką syrenę. Syrena 104. Wersja 700. Zupełnie taki jak Turkus, tylko że inny kolor. <laughs> Ładnie zachowany egzemplarz. Tutaj mamy również czerwony. Tutaj jakieś Seicento Sporting. Była tak zwana wersja Schumacher. I tutaj Grzegorz, zwróć uwagę, że ten jest na rejestracji już samochodów zabytkowych.
Tak, jako element kolekcji, jak najbardziej.
Fragment kolekcji to nawet możesz mieć roczne auto.
Co ty gadasz?
To nie ma wymogu.
Ten to jest chyba ogólnie znany. Zmiennicy serial. Numer 1313
Aczkolwiek są tu pewne nieścisłości, bo ma chromowane dekle, które zniknęły
na parkingu.
w drugim odcinku, albo pod koniec drugiego, z tego co kojarzę. I tamten Fiat miał czarne progi, czarny pas wymalowany do zderzaka, z przodu. I nie miał tej listewki na błotniku. Ona się pojawiła na chwilę w jednym z odcinków, gdzie grał inny Fiat, jak do Kutna jechali i tam w tym odcinku wróciły na chwilę kołpaki na koło.
<laughs> Ciekawe. Ciekawe, czy ma rozerwaną tapicerkę po ekspresie.
Nie, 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 bo pojechały, ten fotel został przełożony do czerwonego.
Aha.
Panie kolego, widzę, że pan nie oglądałeś uważnie ostatniego odcinka.
No ostatniego może nie, ale akurat pamiętam, że oglądałem ten.
I emblematy powinny być ciut wyżej, bo były tuż pod tym przetłoczeniem.
Okej. Wyszło chyba 500 egzemplarzy tego samochodu. Fiat 126 w wersji Bosmal, w wersji Cabrio. 500 sztuk. Poznałem historię tego samochodu. Się okazuje, że wtedy były wykonywane jakieś badania. No i w ramach rozliczenia były wykonywane badania przez firmę Bosmal i w ramach rozliczenia fabryka samochodów małolitrażowych postanowiła przeznaczyć 500 egzemplarzy Fiata 126P. Ze względu na to, że nie mieli co z nimi zrobić, to stworzyli właśnie takie samochody, które później były przeznaczone tylko i wyłącznie na eksport. W Polsce pojawiły się egzemplarze przywiezione z Niemiec. Taka ciekawostka. Pamiętam, sąsiedzi również takiego sobie sprowadzili w białym kolorze. Zobaczcie. Nie wiem, czy kojarzycie. Klimek kontra Duda. Samochód Fiat 125P w wersji coupé. No szkoda, że nie możemy wejść tam z drugiej strony.
Ciekawe, dlaczego ten analog stoi dalej od zwiedzających.
<laughs> Pewnie dlatego... Aha, bo to są dwa samochody, no faktycznie. Jeden jest
Dudy, a drugi Klimka.
Dudy, a drugi jest Klimka, tak?
Nie no, powiem ci, że kurczę...
Tamten jest w macie, pomarańczowy mat. Z tego co kojarzę, to on był na czym? Na Suzuki Vitara zrobiony?
Chyba na Vitarze, no.
A miesza z tym. Obydwa stanowią bardzo ciekawą konstrukcję. Ale ten ma linię, która naprawdę przykuwa uwagę.
Poznajecie te samochody?
Siara mi dał.
<laughs> Siara mi dał. Nissan 300 ZX, Mitsubishi 3000 GT. To są poważne japońskie sprzęty. Powiem Ci, że jak się patrzę na te samochody i porównuję, bo to są z tego samego okresu mniej więcej do samochodów polskich.
No tak. Polskich? No to jednak bijemy ich na głowę.
Bijemy?
Bijemy, oczywiście, proszę cię.
Nie no, faktycznie. No brzydkie jak nie wiem co.
No brzydkie, paskudne. Nie, to dwoje drzwi tylko, proszę cię.
Nie wiem, kto to wymyślił? Tak prywatnie pamiętam, jak mój wujek Wacław przywiózł mi katalog z Niemiec, z salonu Nissana właśnie z tym modelem 300 ZX. Mam go do tej pory i powiem wam, wzdychałem do tego katalogu nie wiem ile lat. Piękne auto. Tam dalej widzimy również Mercedesa. O, tutaj jesteśmy w świecie Poloneza.
Pierwszy rok produkcji, a to na co tutaj nie zwróciłeś pewnie, Piotr, uwagi. Dwa Polonezy, ale trzydrzwiowe.
A, faktycznie.
Polonez 3D z frontem Borewicza, ale ma wąski słupek B, szeroki C, przetłoczenie do końca błotnika. A chodź zobacz na tego coupé. Coupé już z atrapą z przodem podobnym do akwarium, do przejściówki, że metalowy nosek cięty pod innym kątem, nie tak jak u mnie w przejściówce na prosto. Inna atrapa ze względu na inny znaczek też. Kierunkowskaz przy atrapie. Szeroki słupek B, wąski C i przy słupku C przetłoczenie nie idzie do lampy, tylko zawija się przy szybie.
Mhm.
I bardzo fajnie to wygląda w porównaniu do tradycyjnego Poloneza.
No, śliczne samochody.
Jak na fanatyka FSO, to dobrze mówisz.
To ja jestem fanatykiem takich samochodów. Rajdowa wersja, ten akurat jest repliką. B grupa. Moc około 170 koni. Od 84 do 87 był produkowany silnik Fiata DOHC dwulitrowy. Jeden przykuł szczególnie moją uwagę. BMW serii 7 w wersji long.
Pamiętam, że rysowałem rysunek na formacie chyba A0 na urodziny dla koleżanki Barbary Paszko. Basiu, jeżeli masz jeszcze ten rysunek, fajnie by było, jakbyś mi go sfotografował. Chciałbym, albo mi go sam sfotografował. Byłbym wdzięczny. To jest ten samochód.
Czyli Renault opakowane nierdzewem.
DeLorean. <laughs> Słuchajcie, DeLorean. Kojarzycie ten samochód z filmu Powrót do przyszłości. Back to the Future. Ciekawa konstrukcja. Gościa na końcu, no, producenta. Jego zamknęli, ale bardzo, bardzo ciekawa historia, jeżeli chodzi o samą markę DeLorean. Ostatecznie na dzień dzisiejszy próbują, z tego co kojarzę, ją wskrzesić. Niemniej jednak nie był produkowany. Były to pojedyncze właśnie. Była to seria taka, która no, na dzień dzisiejszy ma swoich zwolenników. Jednak awaryjność spowodowała, że nie był on sprzedawany w większej ilości. Piękne Ferrari. To jest akurat model Mondial. Pamiętam, jechałem samochodem Ferrari Testarossa na stopa. Udało mi się złapać. Ferrari Testarossa, można powiedzieć, jest bardziej sportową wersją właśnie samochodów tej marki. Jaguar E-Type w wersji Cabrio. Popatrzcie na jego linię. Środek. Kwintesencja elegancji lat 60. Wersja Coupe. Ford Mustang w wersji GT. Tutaj Cabrio. No i Alpina. Piękne samochody. Tutaj nowsza wersja. Robi robotę.
Tutaj Mazda RX-7. Ciekawy pojazd ze względu na to, że posiada silnik w systemie Wanko, czyli ma rotory, a nie tłoki. W tym przypadku dwa takie rotory generują moc prawie 150 koni. Grzegorz, polecamy tą wystawę.
Polecamy. The Cento Tour poleca, Leprint poleca, Fabryka Naklejek poleca.
Mega. Mega, naprawdę. Zwróćcie uwagę, gdzie to można znaleźć w ogóle informacje. W internecie, na Facebooku
Na Facebooku. Wystawa klasyków i klasyki w FSO.
i klasyki w FSO.
Muzeum Skarb Narodu.
I tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że to jest w jakichś określonych datach, tak?
W weekendy.
Ale we wszystkie weekendy?
Sprawdźcie na stronie.
Sprawdźcie.
A bilety się kupuje online, bardzo szybko, bardzo łatwo.
Trzymajcie się.
Dzisiaj rano przy śniadanku, przy kawce. Pyk i zrobione.
A no właśnie. A dzisiaj nie pokazaliśmy wam naszej kawy, ale to może już inną pokażemy. Trzymajcie się, cześć.
Podpisałeś się na Polonezie? Piotr, podpisałeś się na Polonezie?
Podpisałem się na Polonezie. Podpisaliśmy też naszą wyprawę. The Cento Tour 2020 edycja. I co?
Edycja Mazury powoli dobiega końca.
Edycja Mazury powoli dobiega końca. Tak jak widzieliście, byliśmy na Mazurach <laughs> przez krótką chwilę. Więcej byliśmy w innych regionach naszego kraju, ale jak to mówią, nie cel, co droga jest ważna.
Tu jeszcze ciekawostka.
Czekaj. W sumie powrót do domu. Zobaczcie, jaką pogodę mamy. Ma padać deszcz, bić grad. Oby tylko szyb nie powybijał. Jedziemy dalej. Teraz będzie robił taki efekt. O, tutaj się wjeżdża i pęka. Pięknie jest.
Ciemno. Legnica. Coś się zaczęło, coś się skończyło. Profesor już we Wrocławiu. Wojtek z Antkiem w Przedmościu. Piotrek z małym Wojtkiem w Prochowicach. Do rodzinki zjechali. A ja właśnie dojeżdżam do siebie. Jestem w Legnicy. Zmęczony po trasie, bo dzisiaj z Warszawy na strzała można powiedzieć, że zjechaliśmy, oprócz tam, no wiadomo, przystanków na tankowanie. Ale postanowiliśmy zjechać dzień wcześniej, żeby jutro odpocząć. No i cóż. Zero awarii. W żadnym cieniasie nie stało się nic. No oprócz żarówki spalonej, ale to się wszędzie może zdarzyć. Także nic. A zrobiliśmy ja z Piotrem prawie 3000 km, bo mi pyknęło właśnie 2913. Piotrek będzie miał wynik podobny, profesor z Wojtkiem będą mieli o te 500 mniej, bo myśmy zjechali po poniedziałkowej przygodzie do domu, jak na pewno wiecie. Także my mamy ciut więcej nabite. No i co? No i było super. No. Kolejny rok, kolejna przygoda, odhaczone z listy. Chyba już nie ma za bardzo miejsca w Polsce, gdzie moglibyśmy pojechać i pozwiedzać, zanocować. Mamy nadzieję, że Monte Carlo, które mieliśmy odwiedzić, i Monaco, które mieliśmy odwiedzić w tym roku, uda się odwiedzić w roku przyszłym. Że się wybierzemy. A czym się wybierzemy, to zobaczymy. Coś tam się miesza, jeśli chodzi o samochody. Są jakieś nowe pomysły. Na pewno coś Wam jeszcze napiszemy, opowiemy, sfilmujemy. Będą jeszcze relacje z dzisiejszego dnia, z dzisiejszej wizyty na wystawie klasyków, bo było mega ciekawie, bardzo mi się podobało. Chłopakom też. Polecamy serdecznie. Także śledźcie dalej nasz profil. Obserwujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Będziemy bardzo wdzięczni za to, za każdą waszą aktywność. No i co? I widzimy się wkrótce w kolejnych odsłonach. A ja idę przytulić głowę do poduszki. Trzymajcie się, hej, do zobaczyska.